Dedykuję moje zwycięstwo nadobnej pannie Vivien.
Już się zaczęło. Będziemy musieli zaczekać na koniec walki.
Czarno to widzę. Zaraza.
Musimy mu pomóc.
Geralt z Rivii, mistrz cechu wiedźmińskiego, pokonał Szarleja! Spójrzcie, jak z bestii uchodzi życie!
Mistrzu Geralcie, czyń swoją powinność. Dokończ dzieła!
Niech się nie męczy.
Potwór zabity! Walka skończona! Cześć i chwała zwycięzcom!
Guillaume?
Mało brakło i chłopak byłby martwy.
Nic mi nie jest. Vivien?
Uśmiechnij się, jak przystało na bohatera, i milcz, bo ledwie mówisz. Właśnie tu idzie.
Geralt, muszę z tobą pomówić. Vivien.
Później porozmawiacie. W lazarecie.
Geralt, to było wspaniałe, oszałamiające.
Wasza miłość.
Mieliśmy znakomity pomysł, żeby po ciebie posłać. W istocie jesteśmy niezmiernie zadowoleni i bardzo, bardzo wam radzi.
Jestem zaiste zaszczycony.
Zajmijcie się naszym młodym bohaterem raz, raz. My porywamy Geralta na rozmowę. Długo czekaliśmy na twoje przybycie. Już traciliśmy nadzieję. A tu takie wejście.
Wasza miłość, chciałbym porozmawiać o moim zleceniu.
Oczywiście, ale nie tutaj. Potrzebny nam będzie Damien, który prowadził śledztwo do twojego przybycia. Tylko gdzie on może być? Chodź, poszukamy go.